W tych dniach słuchamy na Eucharystii słowa z listu do Hebrajczyków. W poprzednich dniach słyszeliśmy wiele odniesień do Starego Testamentu. Cały ten list do Hebrajczyków właśnie czyni takie odniesienia. Będąc skierowany do Żydów, oni doskonale znali historię Starego Testamentu, Słowa Bożego i właśnie są te rozliczne odniesienia do różnych postaci biblijnych. W poprzednich dniach słyszeliśmy, jak właśnie mówi się o Jezusie Chrystusie jako tym nowym Mojżeszu. Była mowa o tym, czym było wejście dla Żydów do ziemi obiecanej i kim jest Jezus Chrystus. Bo cały list do Hebrajczyków stara się ukazać osobę Jezusa Chrystusa i powiedzieć, kim tak naprawdę Jezus Chrystus jest. My wiemy, że jest prawdziwym Bogiem, jest jedynym Zbawicielem świata, że jest Mesjaszem. I dzisiaj słyszymy kolejne właśnie odniesienie do Starego Testamentu, do historii, o której czytamy zaraz na samym początku Biblii, mianowicie do osoby Melchizedeka. To jest taka dość tajemnicza postać na kartach Pisma Świętego. Jest historia Abrahama właśnie, który wraca po bitwie i wychodzi mu, jak to słyszeliśmy również przed chwilą, wychodzi mu naprzeciw kapłan, tajemnicza postać Melchizedek. Według tradycji był on również i kapłanem, i królem. I składa dary Abrahamowi, złożył mu chleb i wino. My chcemy też w tym widzieć taki symbol Eucharystii, którą teraz również sprawujemy. O co chodzi? Że w Starym Testamencie mamy wiele takich momentów, które widzimy poszczególne postacie i mówimy o tych postaciach, że to są takie postaci typiczne, że ukazują pewną rzeczywistość. I również Melchizedek ma ukazywać pewną rzeczywistość, mianowicie kapłana i króla. Ale o Melchizedeku nie wiemy za wiele. Jeżeli ktoś chciał zostać kapłanem w dawnych czasach, to na przykład w przypadku Aarona został on namaszczony i wówczas stał się kapłanem. Dalej u Żydów, aby być kapłanem, należało urodzić się w rodzie kapłańskim, aby móc właśnie sprawować te święte czynności kapłańskie. Również każdy z nas obecny tutaj przy ołtarzu nie urodziliśmy się kapłanami. To był taki moment w naszym życiu, kiedy za łaską Pana Boga, właśnie we wspólnocie Kościoła, biskup włożył na nas ręce, namaścił nas świętymi olejami, wypowiedział modlitwę konsekracyjną. I od tego momentu każdy z nas został właśnie wprowadzony w tę posługę prezbiteratu. Czyli był taki moment, dość długi w naszym życiu, kiedy my nie mogliśmy pełnić tych posług, ponieważ nie byliśmy jeszcze tymi kapłanami. I przychodzi moment szczególny, kiedy się coś zmienia i możemy sprawować te święte czynności kapłańskie, ponieważ nam to zostało podarowane. W przypadku Jezusa Chrystusa jest inaczej. To jest jedyny prawdziwy kapłan. On nie musiał zostać namaszczony. To On jest źródłem. Właśnie z Niego my czerpiemy. I właśnie jest tajemnicą, że tę Eucharystię właśnie ona jest składana tutaj, sam Jezus Chrystus dopełnia tych czynności kapłańskich. Mówimy właśnie, że w osobie kapłana, który przychodzi sprawować Eucharystię, właśnie przychodzi Jezus Chrystus. I to Jezus Chrystus sam dokonuje tej czynności kapłańskiej. Tajemnicą jest, że On sprawuje tę czynność kapłańską, a z drugiej strony On jest tym, który składa siebie w ofierze. Również w przypadku królów, jak czytamy o tym w Piśmie Świętym i znamy to z historii, króla wybierano, namaszczano na króla, tak został namaszczony Saul, później Dawid, albo ktoś musiał się urodzić w rodzinie królewskiej, czyli jego rodzice musieli być, jego ojciec musiał być królem, żeby on jako syn również później mógł stać się królem. W przypadku Jezusa Chrystusa znowu. Jezusa nie trzeba wybierać na króla. Dzisiaj żyjemy w Europie, jest taka moda, że wszystko trzeba uzgodnić, zagłosować. Jak się coś przegłosuje, to wtedy ta rzeczywistość się rozpoczyna. Jezus Chrystus jest królem, bo On naprawdę jest jedynym królem. Bo to jest prawdziwy Bóg. Nie musimy głosować za tym, czy Jezus Chrystus jest Bogiem, czy nie jest Bogiem. To jest jedyny prawdziwy Bóg. To jest jedyny prawdziwy kapłan. I teraz właśnie Jezus Chrystus takim jest. Ale pragnie, żebyśmy my, jako wierzący, chcieli uznać tę prawdę, że to jest właśnie jedyny kapłan, że to jest prawdziwy Bóg. W jaki sposób my uznajemy tę prawdę? Chociażby w taki, kiedy na przykład idziemy do spowiedzi.
Chcemy uznać właśnie, że my nie możemy sobie przebaczyć grzechów, że potrzebujemy tego drugiego, Jezusa Chrystusa, który będąc prawdziwym kapłanem, to On przebacza nam grzechy. Kiedy przystępujemy do Komunii Świętej, właśnie chcemy uznać, że sami nie potrafimy sobie podarować Boga, że potrzebujemy tego Boga, który czyni ten prezent dla nas. Życzę wam i sobie głębokiej wiary, abyśmy właśnie chcieli uznawać Pana Boga w naszym życiu, ale również dzielić się tą radością z innymi. Abyśmy chcieli się dzielić z tymi ludźmi, którzy są obok, żyją obok nas tutaj w Pile, obok nasi sąsiedzi, którzy może właśnie nie słyszeli, że jest przebaczenie grzechów, że jest ten prawdziwy kapłan Jezus Chrystus i można do Niego przychodzić, że jest możliwość karmienia się Eucharystią, tylko trzeba przyjść i kosztować. Tej wiary i łaski dzielenia się tą wiarą życzę wam i sobie. Amen.